U stojaka na chacie zgona zaliczył jebany. E, chcesz wody?
Mm.
E, no kurwa, weź wody.
Mm.
Bo zaraz zgona mi tu kurwa znowu zaliczysz.
Nie, ja śpię.
Tak, srasz kurwa. No ja pierdolę, e, no ja pierdolę, e, no my trzeźwi jesteśmy normalnie na legalu, a ty najebany w trzy dupy zgona zaliczyłeś. No kurwa, po trzech piwach? No weź się ogarnij, no chłopie. Stoję kurwa na swojej chacie, kurwa. Jebany jakiś maniany odpierdala, nie wiadomo co to jest. Kurwa mać, pierwszy raz u stojaka się nie zżygałem, yeah!
Ja też kurwa nie żygałem!
Kurwa, to twoja chata, więc się nie dziw. Ale patrz na Tadeusza! Ej, Tadeusz!
Mm.
Ej, masz wody, kurwa.
Mm.
No masz, kurwa, łyknij se.
Śpię.
Masz, kurwa, łyknij se.
Śpię.
No masz, kurwa. No, kurwa, pij, zajebiście.
Śpię.
Ej, no my ze stojakiem tacy najebani nie jesteśmy. Bynajmniej mi się tak wydaje.
Kurwa, no ja pierdolę.
Kurwa, chodź zobaczymy. Ej, chodź rozkminimy ten kibel, kurwa, czy obrzygany, czy nie.
Raczej nie.
Nie, kibel normalny, ale foty to już kurwa gorzej.